Majster w robocie, kurwa. Zachciało się, cholera jasna. Wymiany czujników. Ja wolę jednak diagnozować, jak wymieniać te czujniki, bo się wziąłem za wymianę, to z gwintem poszło. Trzeba gwintować teraz, o, po Januszowemu. Nie? Kurka wodna, o.
Zgadza się.
O. Gość, gość, gość się tu z Kutna aż pofatygował. Mówi, jak ty nie przyjedziesz, to ja przyjadę. Mówię, to przyjedź, mówię. Będziemy robić, to robimy pod domem. Bo dzisiaj piękna pogoda, deszczyk zaczyna padać. Stary wymieni dzisiaj, kurde, czujniki, co pójdzie leżeć zaraz, nie? Ale fajne tutaj było, Noxa wymienialiśmy. O, pokaż tutaj wydech. Nie ma wydechu z prawej strony. Pokaż tutaj kamerą. Gdzie tu wydech jest? Patrzcie się, Euro sześć, nie ma wydechu. Bo to mamy trzyosiowy ciągnik ze osią skrętną, bo to wozi kontenery. Wydech jest z lewej strony, osiemset czterdzieści pięć tysięcy. I Nox za katalizatorem głupią. Przy odpuszczaniu gazu P P M szły nagle w górę i usterka dozowania. No i diagnoza była dobra. Już przez telefon mówiłem, że będzie raczej Nox strzelony. No i tylko potwierdziło się. Wleciało Vitesco, klient się zaopatrzył w części i co? Poskładaliśmy furę i, i co? Teraz ogwintujemy. Wrzucamy jeszcze czujnik, z, czujnik sonda lambda. O, czujnik, sonda lambda, bo to jest czternasty rok. To ma sondę lambda jeszcze oddzielnie, nie z Noxem. I co? A, idzie. I klient wraca w zadowoleniu. Jeszcze odmę machniemy, o tam odma też już stoi. Bo jest błędy na prędkość odmy, jeszcze starego typu odma jest, więc trzeba całą wymienić. I tak powoli do przodu lecimy, mordeczki. No. O. Idzie, idzie powoli. Kurka wodna. Trzeba robić trochę. Tak to jest, jest się druciarzem, nawet narzędzi się nie ma porządnych do roboty. Kurde. O. Część gwintu naprawiona mamy jedynką, teraz polecimy dwójką, gdzieś dwójka tutaj jest. No i do przodu. Jeszcze nie było, widzicie, nie jest z mojej ręki, tylko z czyjejś, kurde. I powolutku łapiemy. No co jest? Powolutku. Kurka wodna. Tu jest osiemnastka, od Noxa jest dwudziestka i to tak Nox się ładnie wykręcił, bo był wymieniany, a to jeszcze oryginał. Niestety nie poszło jak chciałbym. No popatrz, nie idzie. Ty, gwintownik niedoruchany, patrzcie. Tak to są te zestawy z targowicy, patrzcie się, gwintownik jest niedoruchany. O, będzie problem. Chyba to zrobić. To wali, wa, walimy jedynką do końca. Nie ma, że boli. Dobra.
Dobra. Znowu mamy to samo, co u Krzysztofa koło piątku, czyli część zabezpieczenia przeciwkradzieżowego. Już ktoś go część zmolestował, reszta została dla mnie. Musimy wyciągnąć sterownik, będziemy wymieniać uszkodzoną odmę. Tak, ja wiem, że niektórzy hama na hama drą to w dół. Ja tak nie robię, ja wyciągam sterownik. Kto co lubi. Jedni blondynki, drudzy brunetki. Spróbujemy usunąć to zabezpieczenie w jakiś humanitarny sposób, może się uda. Ostatnio było młotkiem, szlifierką, przecinakiem. Zobaczymy, jak tym razem. Muszę telefon. Wyjście, wyjście, wyjście już odkręcić.
Przemka nagrywamy. Akcji.
Kurwa, nie ma co nagrywać, cholera. Nie chcę iść, to może nieprzyjemna robota. To ciąć! Kurwa. Zabezpieczenia to jaja uciąć. Ciasna cholera, to będzie przerąbane, będzie to obciąć. Jakoś musimy. Cholera. Po troszku. Tylko aluminium nie odjebać. Ło!
No, chyba, chyba pójdzie. Na moje oko perfekcyjnie wykonana praca,
Nie, kurwa, nie drażni.
ale prawdziwy mechanik to jest diaksik bez osłony
Wyszło. Nie. I okulary.
i bez okularów.
Nie, okulary są.
Okulary są.
No patrz. Okulary są. <laughs> Kurde. Dobra, tajle pospadały, trzeba wyjąć, zobaczyć, ile tego odciąłem.
Także jest dobrze. Wspornik leży. Także udało się.
Jest, jest.
Jest.
A i antykradzieżówka usunięta przez chwilę, moment. Obyło się bez ofiar, to jest najważniejsze. No i po co to montują, to ja nie mam.
Magia kamery, patrzcie się, wyjęte. Kurde, jak to na kamerze fajnie wygląda. W pięć minut, nie? Dajemy panie nową. Proszę bardzo. Ładna nówka, nieśmigana. Rękawem jeszcze wytrzemy, o. I trzeba tu tam zanurkować, o. Yy, oczywiście przy okazji zdiagnozowane mamy, proszę, o wyciek. W sterowniku niech pan pokaże też pierwszą kość u góry. W sterowniku też jest olej. O. Odwrócimy sterownik, proszę bardzo, jak olej. O. Widzicie, jak olej jest. Pan się będzie ze mną umawiał na wymianę wiązek wtryskiwaczy i regulację zaworów wkrótce. Jak z kolegą ogarną troszkę więcej roboty, żeby do tego Łódzkiego zaglądnąć. Tej pięknej krainy Łódzkiego. Nie? Tam w okolice Kutna. Piękna sprawa. Wrzucamy teraz ten, ten, tę odmę. No chwilkę schodzi tutaj ją niestety wgramolić. W polifcie jest to dużo lepiej się robi. No, silnik nie umyty, bo auto z drogi, więc możecie sobie już darować komentarze, że silnik jest ujebany. Silnik jest ujebany i taki pozostanie do następnej naprawy. Przy następnej naprawie będziemy regulować zawory, będziemy wymieniać wiązki wtryskiwaczy. To silnik będzie umyty. No, więc wiecie, bez stresów. Ja cały czas czuwam nad wami, moje drogie hejterki. No. Dobra, trzeba to włożyć jakoś. Patrzcie się, jak Iwona zyskała prześwit. Kurka wodna, tak ledwo wchodziła dłoń, a teraz tak, spokojnie. Jest tutaj D M C trzy i pół i jest zamontowane, ale niestety resor się wyklepał. Bolączka Ivex, sto trzydzieści pięć tysięcy i resor wymieniony. A C F K wraca do Kutna. I najprawdopodobniej za jakiś czas zobaczymy się na regulacji zaworów i wymianie wiązek wtryskiwaczy. A przynajmniej tutaj właściciel za, zaobiecał, nie? Zobaczymy. Brzydka pogoda, ale co tam. Patrzcie się, ładnie. Lecimy dalej.